Cześć, z tej strony Wojtek. Jestem w Sopocie. Podzielę się dzisiaj z Wami trzema ciekawostkami na temat działania systemu Q-Auto, którego właśnie testuję. Pierwszą rzeczą jest to, że system po przebywaniu w domu jest rozładowany. I trzeba przejechać co najmniej minutę, żeby się troszeczkę ten kondensator naładował i przerzutka zaczęła działać. Drugą rzeczą jest to, że musicie pamiętać, że system w trakcie jazdy się uczy, więc jeżeli jedziecie na pewnej kadencji i ta kadencja jest dla Was optymalna, a system Wam wbija bieg na cięższy, no to musicie mu wbić z powrotem na lżejszy. I tak się z nim przepychacie przez jakiś czas, zanim się nauczy. Trzecia rzecz, system Q-Auto zmienia biegi automatycznie i dlatego jest wyposażony w technologię LinkGlide. A ta technologia umożliwia zmianę biegów pod obciążeniem. Cały napęd jest zaprojektowany w taki sposób, żeby był w stanie to wytrzymać. I na koniec mały bonus. Jeżeli nagrywacie albo robicie zdjęcia w trakcie jazdy, a zmienia Wam się ukształtowanie terenu, nie musicie myśleć o zmianie przełożeń, bo system robi to za Was.